Deszcz ustał. Anna Brejnakowska. Wiatr zawrócił. Mgły jeszcze snują się po zboczach Kozińca. Ważki przecierają oczy i osuszają skrzydła w pierwszych napotkanych promieniach. Wraz ze świtem budzą się górskie pejzaże, ja i gejzery niezwykłych wrażeń. Słyszę znajomy odgłos, rytmiczny stukot kopyt końskich. Rozbudza mnie jeszcze raz. Gazda na koźle macha ręką. Witajcie, szczęść Boże. Jak dobrze zjeść śniadanie przed domem w towarzystwie tych gór, moich gór, kropli wody i odjeżdżającego gazdy, który będzie wracał.